To, co zobaczycie i usłyszycie w tym filmie, ma charakter edukacyjny. Celem niniejszego reportażu, jak i całego kanału, jest rozpowszechnianie wiedzy historycznej i potępienie zbrodni wojennych oraz systemów totalitarnych.
Za katastrofę czarnobylską odpowiedzialny jest Zachód. Radioaktywna chmura zbliża się nad ich kraj. Dała im najlepszy radziecki sprzęt. Miotły, szmaty, łopaty. Dzień po katastrofie nuklearnej w Czarnobylu. Generał, towarzysz, pułkownik Pikałow, bohater Związku Radzieckiego i szef wojsk chemicznych Związku Radzieckiego. Swoją ciężarówką staranował bramę wjazdową na teren elektrowni i jego zadaniem było zbadać promieniowanie, bo nikt, nawet jego przełożeni, nie dawał wiary, że jest ono tak wysokie. Kiedy Pikałow zobaczył ruiny elektrowni, czarny promieniotwórczy dym i wszędzie walający się na ziemi grafit, wiedział, że dzień wcześniej doszło do katastrofy, która zostanie zapamiętana jako największa katastrofa nuklearna w historii ludzkości. On przeżył, wyszedł bez szwanku, przy reaktorze był krótko. Tego samego nie mogli powiedzieć likwidatorzy i bioroboty, bohaterowie wyklęci Związku Radzieckiego, ludzie, którzy stanęli w oko w oko z niewidzialnym przeciwnikiem. I dzisiaj opowiemy wam właśnie o tych ludziach. Ale zanim przejdziemy do sedna dzisiejszego odcinka, jak zapewne wiecie, jestem graczem. Sponsorem dzisiejszego odcinka są Life Motion Games i Frozen Way, twórcy gry Chornobyl Liquidators. I słuchajcie, nie jest to zwykła gra. Ta gra stawia na realizm. Wcielacie się w niej w rolę czarnobylskiego likwidadora i waszym zadaniem jest usunąć skutki radioaktywnej katastrofy. Stajecie w oko w oko z promieniowaniem. I co ciekawe, jest to gra, która stawia przede wszystkim na realizm. Decyzje gracza wpływają na losy głównego bohatera i jego bliskich, a dalekosiężne konsekwencje dotkną wielu aspektów rozgrywki. Czy będziesz w stanie podjąć ryzyko i dożyć do prawdy o katastrofie w Czarnobylu? A może, mając na uwadze dobro swoich bliskich, zdecydujesz się pójść na współpracę z opresyjnym aparatem państwowym? Wybór należy do ciebie. Chornobyl Liquidators to także niesamowity klimat dzięki w pełni trójwymiarowej, realistycznej i szczegółowej oprawie graficznej. Widok prezentowany jest z perspektywy pierwszej osoby, co jeszcze bardziej pozwala wczuć się w rolę likwidatora. Budynki, miejsca, modele poszczególnych pojazdów, przedmiotów, ekwipunku odzwierciedlono pieczołowicie, w zgodzie z realiami historycznymi. Oprawa dźwiękowa, to jest świetna rzecz, została w pełni utrzymana w klimacie epoki. To wszystko pochłonie cię na wiele, wiele godzin, a na pewno mnie. Gra ukaże się w tym roku. Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę nie mogę się doczekać. Już teraz klikajcie w link w opisie pod tym filmem. Dodajcie grę do wishlist na Steam i czekajcie. Jestem ciekaw waszych opinii. Podzielcie się swoimi opiniami na temat tej gry z nami, bo ja na pewno to zrobię. A teraz, drodzy widzowie, zapraszamy na kolejną historyczną wyprawę.
Człowieka zaskoczono nagle, nie był na to przygotowany. Nie był gotów jako gatunek biologiczny, nie zadziałał cały jego naturalny aparat, nastawiony na to, żeby zobaczyć, posłuchać, dotknąć. Jego oczy, uszy, palce już się nie nadawały, nie mogły mu służyć, bo promieniowania nie widać, bo nie ma zapachu ani nie wydaje dźwięku, jest bezcielesne.
Matuszka Rosja chciała wyrzucić swoich likwidatorów na śmietnik historii. Przestali być jej potrzebni. A kiedy do Gorbaczowa i do komunistycznych władz w końcu dotarło, o jakiej skali w ogóle my rozmawiamy i co naprawdę wydarzyło się w Czarnobylu, to zaczęli wysyłać swoich aparatczyków do poszczególnych miejscowości, aby siali propagandę. Chodziło o to, aby pokazywać radziecki heroizm i skuteczną walkę władz kremlowskich z zabójczym promieniowaniem. Panika, defetyzm były karalne. Nikt nie mógł jej siać. Oczywiście na Kremlu nie zabrakło głosów o tym, że w rzeczywistości za katastrofę czarnobylską odpowiedzialny jest Zachód, bo przecież kto inny. Ale Zachód de facto pomagał Związkowi Radzieckiemu w tuszowaniu sprawy. Oficjalny komunikat ONZ mówi o kilkudziesięciu ofiarach, ale w przypadku Czarnobyla szczegóły tkwią nie w oficjalnych raportach, a w dziesiątkach tysięcy relacji tych, którzy znaleźli się w epicentrum czarnobylskich wydarzeń. Gorbaczow nie był idiotą. Wiedział, że relacje likwidatorów, to co przeżyli, a znaleźli się na pierwszej linii w walce z promieniowaniem, mogą przyczynić się do tego, że społeczeństwo radzieckie wyjdzie na ulicę, będzie wściekłe, że władza dopuściła do tego, aby likwidatorzy własnymi gołymi rękami usuwali tak niebezpieczne materiały. Wiedział też, że komunizm ledwie zipiał, a cały czas mówił o nowym otwarciu z Zachodem. Więc Związek Radziecki w czasie katastrofy czarnobylskiej dbał o swój imperialny wizerunek. Komunizm ledwie zipiał, ale Czarnobyl mógł przyczynić się do tego, że komunizm zostałby całkowicie zniszczony w głowach radzieckich obywateli. Likwidatorzy, ludzie, którzy zostali wysłani na front w walce z promieniowaniem. Potrzebnych było kilkadziesiąt, jak nie kilkaset tysięcy ludzi. Jakich powoływano? Czarnobyl był wojną, promieniowanie przeciwnikiem większym niż Stany Zjednoczone. Dlatego zarządzono mobilizację samych tylko krajów bałtyckich. Powołano, uwaga, 20 tysięcy ludzi. Skutki promieniowania usuwali Rosjanie i obywatele praktycznie wszystkich państw należących do Republik Związku Radzieckiego.
Wierzyliśmy we wzniosłe ideały, w nasze zwycięstwo. Zwyciężymy Czarnobyl. Rzucimy się do ataku i zwyciężymy. Upajaliśmy się, czytając o heroicznej walce z reaktorem, który wymknął się spod ludzkiej kontroli. Nie mogliśmy dopuścić do paniki. Moja praca, obowiązek.
Likwidatorzy bardzo często byli przez władzę komunistyczną dosłownie wyciągani nocą z domów. Także wyciągano ich z prac, maszerowali do wojskowej komendy uzupełnień i wypad do Czarnobyla. Jeden z nich, niejaki Peskatis, młody Łotysz, wspominał ze łzami w oczach, że wezwanie do Czarnobyla, do komendy uzupełnień, dostał w momencie, w którym wracał z pracy do domu. Ten chłopak nawet nie zdążył pożegnać się ze swoją rodziną, a ta nie wiedziała, gdzie on jedzie. Opowiadał też, że dosłownie tych ludzi wpakowano do wagonów, które łudząco przypominały te, którymi niegdyś Sowieci wywozili także naszych pobratymców na Sybir. I ci ludzie jechali. Rodzina bardzo często dopiero po kilku dniach dowiadywała się, gdzie likwidatorzy tak naprawdę w rzeczywistości są.
Kiedy przyjechaliśmy pierwszy raz, psy biegały koło swoich domów. Pilnowały, czekały na ludzi. Strzelaliśmy do nich w domu, w szkole, w ogródku. Zwierzęta nie rozumiały, dlaczego je zabijamy. Kobiety krzyczą, dzieci płaczą, bydło ryczy. Małe dzieci oszukiwano, jedziemy do cyrku. Ludzie myśleli, że wrócą, nie padły słowa, na zawsze.
Niejaki Igor Hiriak, dziewiętnastolatek, który został wysłany jako likwidator do strefy wykluczenia. Ten młody człowiek udzielił kiedyś bardzo interesującego wywiadu dla prokremlowskiej, propagandowej stacji Sputnik News. Powiedział oczywiście już po latach, że kiedy dostał wezwanie, żeby stawić się w komendzie, to mówili mu, że jedzie na ćwiczenia i nic złego się nie stanie. Tak okłamywali swoich własnych obywateli. Ale Igor wiedział doskonale, będąc już w transporcie, że jedzie do miejsca niebezpiecznego. Pracował przy samym reaktorze. Wyobraźcie sobie pracę w takim miejscu. Ja dzisiaj mam na sobie letnią koszulę, koszulkę, na zewnątrz jest ponad 20 stopni i jest mi gorąco. Nie wyobrażam sobie, że jestem przy reaktorze w gumowym kombinezonie na wzór niesławnych OP1, w masce przeciwgazowej, w której muszę walczyć o swój oddech, poza tym w masce zbiera się woda. Moje ciało się poci, więc w gumowym stroju także tej wody przybywa, a dookoła mnie jest śmiercionośny, radioaktywny dym. Wszędzie, dosłownie wszędzie, wokół całej eksplozji znajdują się bardzo radioaktywne, niebezpieczne przedmioty. Grafit, a także kasety paliwowe. Ci młodzi likwidatorzy bardzo często musieli W rękawicach, rękami podnosić grafit i odkładać go na ciężarówki. To dosłownie mogło ich zabić. Chiriak opowiadał też, że brał udział w ewakuacji prostych ludzi przez napromieniowaną już rzekę Prypeć. Byli to mieszkańcy po białoruskiej stronie, którym patrzył w oczy. Oni nie chcieli opuszczać swoich domów. Nie chcieli, ale musieli. Ilu likwidatorów powołano do pracy w usuwaniu skutków wybuchu? Nie wiadomo. Różne źródła podają. Niektóre mówią o 600 tysiącach ludzi, inne idą nawet w milion. A ile było ofiar? To wciąż radziecki sekret. Zdecydowana większość z likwidatorów nie dożyła nawet 50 wskutek choroby popromiennej i innych problemów ze zdrowiem. Przecież do listy ofiar trzeba także dołączyć dzieci tych ludzi. One także cierpiały. Jedyne, co odziedziczyły po swoich rodzicach, to chorobę popromienną. Kremlowskie władze nigdy, podkreślam nigdy, nie podały do opinii publicznej prawdziwej liczby ofiar tej katastrofy. Likwidatorami byli ludzie z różnych klas społecznych. Nauczyciele, prości robotnicy, a nawet weterani wojny w Afganistanie. Władza kremlowska bardzo zadbała o ich bezpieczeństwo, dała im najlepszy radziecki sprzęt. Miotły, szmaty, łopaty.
Что вы посмотрите все-таки, чем лучше выполнять задачу? Лопатой ли, ломом ли?
Najgorzej mieli ci, którzy znaleźli się na samym szczycie. I bynajmniej nie chodzi tu o karierę zawodową czy o szczyty kremlowskiej władzy. Chodzi o ludzi, których nazwano biorobotami. Nazywano ich tak dlatego, że pracowali z rzeczami, przy których nie działała aparatura kosmiczna. Byli to ludzie wysłani na dach elektrowni jądrowej i mieli własnymi rękami albo przy użyciu bardzo prymitywnych narzędzi zrzucać z jej dachu promieniotwórczy grafit i kostki paliwowe. Oficjalnie ci ludzie byli ochotnikami, ale jakoś nie chce mi się wierzyć, że tłumy ludzi szły na dach elektrowni z patriotyczną radziecką pieśnią na ustach. Poza tym słowo ochotnik i Związek Radziecki rodzi we mnie pewne podejrzenia. Oficjalnie ci ludzie owszem figurowali jako ochotnicy, ale ochotnikom pomagali ich przełożeni, a więc posyłali tych ludzi na dach. Prawda o tym, jak potężne dawki promieniowania przyjmowali na siebie ci ludzie, chyba nadal tkwi zamknięta w sarkofagu okalającym reaktor.
Ale sami możecie sobie wyobrazić. Ci ludzie mogli pracować na dachu przez 30 sekund do jednej minuty. Wchodzili na dach, odliczali do 30 sekund i musieli wyjść, bo dawka promieniowania, jaką dostaliby przebywając dłużej na dachu, okazałaby się dla nich śmiertelna.
Dwóch z nich otrzymało ponad 25 rentgenów. Napromieniowali się. Ich na drugi dzień wysłali do szpitala w Kijowie, ale wieczorem sprowadzili ich z powrotem z zaleceniem, aby natychmiast odesłać do miejsc zamieszkania.
Po zakończonej pracy ci ludzie często nie zakładali rodzin, popadali w depresję, stawali się bezpłodni, popełniali samobójstwa. Tym był Czarnobyl, ich osobistą tragedią. Ale eksplozja reaktora jądrowego pokazała też jeszcze jedną rzecz. Defekty i błędy w przepływie informacji na szczytach kremlowskiej władzy. Dzień czarnobylskiej katastrofy. Świat jeszcze o niej nie wie. Szwedzcy naukowcy patrzą na liczniki i są w szoku. Radioaktywna chmura zbliża się nad ich kraj, a liczniki pokazują duże stężenie promieniowania. BBC informuje o zbliżającej się nad Europę radioaktywnej chmurze.
A nuclear accident in the Soviet Union, and the Soviets have admitted that it happened. The Soviet version is this. One of the atomic reactors at the Chernobyl atomic power plant near the city of Kiev was damaged.
Wskaźniki pokazują także znacznie zwiększone promieniowanie w PRL-u. A oto komunikat moskiewskich władz.
W czarnobylskiej elektrowni atomowej doszło do awarii. Uszkodzony został jeden z reaktorów. Podjęto działania w celu likwidacji następstw awarii. Ofiarom udzielono pomocy. Powołano komisję rządową.
Informacje o katastrofie w Czarnobylu podawano też na łamach radzieckiej prasy, ale publikowano artykuły gdzieś między informacjami sportowymi. Po co? Po to, aby radziecki obywatel bagatelizował podświadomie to, co wydarzyło się w Czarnobylu. Biorobotom mówiono, że będą pracować nie dłużej niż 2 miesiące. W rzeczywistości jednak wielu z nich zostawało aż do czasu budowy sarkofagu. Jeden z nich, niejaki Brawel, Estończyk, na łamach bałtyckiego magazynu Delphi powiedział:
Powiem wprost, to było morderstwo. Ludzi mających duże rodziny, ale szczególnie młodych, którzy dzieci jeszcze nie mieli. Potem okazało się, że brali i chorych, i tych, którzy w ogóle nie powinni zostać powołani.
Józef Truskowski, jeden z bohaterów książki Pawła Sekuły Likwidatorzy Czarnobyla. Opowiadał, że dostał się na Ukrainę samolotem transportowym. Wcześniej razem ze swoją żoną mieszkał na Łotwie. Obiecano mu, że jedzie na ćwiczenia, a w rzeczywistości znalazł się w strefie wykluczenia. To, co zastał na miejscu, było przerażające. Pierwsze, co zapamiętał, to opuszczone sady i piękne czerwone jabłka, których zakazano im zrywać, bo mogły ich zabić. Truskowski znalazł się w miejscowości Sterczanka i zakazano im wchodzić do poszczególnych gospodarstw i domów, bo mówili, że dosłownie wszystko wokół może ich zabić. Ale Truskowski postanowił złamać ten zakaz. I kiedy wszedł na teren pewnego gospodarstwa, przed oczami ukazał mu się przerażający widok. Wszędzie leżały martwe zwierzęta. Zabiło je promieniowanie. Truskowski miał do czynienia z samosiołami, a więc z ludźmi, którzy odmówili deportacji pomimo nakazu. On patrzył im w oczy, rozmawiał z nimi i pytał się, dlaczego nie chcą wyjechać. Odpowiedzieli, że nie mają do czego wyjeżdżać, chcą zostać w swoich domach i umrzeć w nich. I zostali. Zadaniem Truskowskiego była naprawa samochodów, ale ściągał on także wierzchnią warstwę napromieniowanej ziemi i ładował na ciężarówki. Wrócił z Czarnobyla i jeszcze przez pewien czas był zdrowy. Ale Czarnobyl nie zapomina. Zdrowie zaczęło mu szwankować dopiero 5 lat po katastrofie. Michaił Gorbaczow o eksplozji reaktora w Czarnobylu poinformował swoich własnych obywateli dopiero 2 tygodnie po eksplozji. Jak mówił, chciał mieć pełny i jasny obraz całej sytuacji, żeby nikogo nie skłamać. Ale ukrywał to nie dlatego, że chciał mieć pełny obraz sytuacji, tylko dlatego, że nie chciał stracić w oczach Zachodu. Uchodził przecież za przywódcę skorego do kompromisów, nie chciał psuć sobie opinii. Gorbaczow podziękował likwidatorom, podziękował lekarzom, a musicie wiedzieć, że w zespołach medycznych byli także lekarze ginekolodzy. Lekarze, którzy odbierali na terenie Czarnobyla porody, ale też przeprowadzali aborcje, bo matki nienarodzonych dzieci były tak napromieniowane, że było ryzyko, że umrze i matka, i dziecko. Ale cóż z tych przeprosin? Przecież ci ludzie do dzisiaj walczą o sprawiedliwość i wyegzekwowanie odszkodowań. Poza tym upominają się stale o to, żeby państwo pomogło im zdobyć świadczenia medyczne, a także pomóc im w leczeniu. Ale żeby dogłębniej poznać historię likwidatorów z Czarnobyla, koniecznie kliknijcie w link w opisie pod filmem, dodajcie grę Chornobyl Liquidators do wishlist na platformie Steam i czekajcie na nią, bo warto. Ta gra ma być upamiętnieniem tragicznej historii tych ludzi. Zapraszamy za tydzień w czwartek o 20 na kolejną historyczną podróż.